W tym materiale wymienimy jedenaście najgorszych uczynków, jakich dopuścili się gryfoni. I jeśli takie materiały wam się podobają, to zostawcie łapkę pod tym filmem. Algorytm YouTube'a nie jest zbyt łaskawy dla moich filmów, więc każda pomoc się przyda. A jeśli jeszcze nie widzieliście serii, w której zastanawiamy się, co by było, gdyby Harry trafił do Slytherinu, to na kanale powstały już cztery filmy z tej serii. Naszą listę zaczynamy od Ginny, która na swoim pierwszym roku otworzyła komnatę tajemnic. I tak wiem, Ginny była pod wpływem Toma Riddla, który ją zmanipulował i opętał, ale to nie zmienia faktu, że mogło to doprowadzić do śmierci kilku osób. Na szczęście skończyło się jedynie spetryfikowaniem, ale mimo wszystko te wszystkie spetryfikowane osoby były wyłączone z życia przez cały rok. Na dziesiątym miejscu umieściłem Rubeusa Hagrida, który potajemnie był śmierciożercą. Nie no, żartuję i tak naprawdę zastanawiałem się, czy Hagrid w ogóle zasługuje, żeby znaleźć się na tej liście, bo mimo swojego wyglądu Hagrid miał bardzo łagodne i dobre usposobienie i raczej nikomu celowo nie chciał wyrządzić krzywdy. No może z wyjątkiem Dudleya, którego ewidentnie próbował zamienić w świnię. Jednak dobre intencje nie zmieniają faktu, że w Komnacie Tajemnic prawie doprowadził do śmierci Harry'ego i Rona. Mówię o sytuacji, gdy dwóm dwunastoletnim uczniom kazał udać się do zakazanego lasu i odwiedzić jego starego kumpla, który okazał się ogromnym pająkiem. I gdyby nie samochód pana Weasleya, Harry i Ron straciliby tej nocy życie. Tak więc w tym uczynku oczywiście nie było złej woli, jednak mimo wszystko mogło się to zakończyć tragicznie. W jednym z filmów wspominałem wam o psychopatycznym usposobieniu Hermiony z książki. To może być zaskoczenie dla fanów filmów, bo filmowa Hermiona jest strasznie wyidealizowana. Przyczyniła się do tego na pewno kreacja Emmy Watson i aktorka jest też ładniejsza od Hermiony, którą znamy z książki. No ale wracając do jej charakteru, w powieści Hermiona miała swoje mroczne chwile. Przykładowo na piątym roku potajemnie rzuciła klątwę na listę uczestników Gwardii Dumbledora, oczywiście nikogo o tym nie informując. To przecież zepsułoby niespodziankę osobie, która zdecydowałaby się zdradzić gwardię. I niespodzianki tej doczekała się Marietta, przyjaciółka Cho Chang, która obawiając się o karierę swojej mamy w ministerstwie, zaczęła sypać. Wówczas na jej twarzy pojawił się wypisany pryszczami napis Skarżypyta. I oczywiście cała ta sytuacja nie trafiłaby na listę, gdyby napis dało się jakoś usunąć. Jednak skuteczne umiejętności Hermiony sprawiły, że pryszczy w żaden sposób nie dało się pozbyć. I zostały wyryte na twarzy Marietty na stałe. Tak więc w ten sposób Hermiona oszpeciła twarz Marietty na całe życie. Taka tam pamiątka ze szkoły. Na kolejnym miejscu również znalazła się Hermiona, ale ponownie nie ta z filmów, tylko ta psychopatka z książki. W Czarze Ognia przez kilka dni więziła człowieka. Chodzi o Ritę Skeeter, która była niezarejestrowanym animagiem i przybierała postać żuka, dzięki czemu potajemnie mogła zdobywać informacje. Hermiona, będąc oczywiście Hermioną, tego się domyśliła i w noc, kiedy Harry wrócił z cmentarza, zamknęła ją w słoiku. Następnie zabezpieczyła szkło niełamliwym zaklęciem i trzymała ją przez kilka dni. I tak naprawdę nie wiemy, jak długo Hermiona więziła Ritę Skeeter, bo ostatni raz przed wakacjami słoik z owadem widzimy, gdy Hermiona pokazuje go z dumą w pociągu Harry'emu i Ronowi. Więc być może Rita posiedziała tam jeszcze kilka dni Albo tygodni. I ja wiem, że Rita Skeeter była podłą osobą i pewnie zasłużyła na ten los, ale to nadal trzymanie żywego człowieka w słoiku. Na tej liście nie mogło zabraknąć ojca Harry'ego, czyli Jamesa Pottera, który trzeba przyznać w czasie swoich lat szkolnych był niezłym skurczybykiem. Jak na szkolnego łobuza przystało, na ofiary wybrał sobie zamkniętego w sobie Snape'a. Już samo to, że James znęcał się nad Snape'em, bo się nudził, jest obrzydliwe, ale gdy zgłębimy się, co dokładnie James robił Snape'owi, robi się znacznie gorzej. Przykładowo podczas jednego takiego ataku rzucił na Snape'a zaklęcie, które sprawiło, że z jego ust zaczęły wydobywać się bąbelki. Pewnie wyglądało to uroczo, ale osobie, która jednocześnie próbuje oddychać, mogło się to mniej podobać. I ta sytuacja prawie doprowadziła do uduszenia się Snape'a. Gdy Lily zapytała Jamesa, czym Snape zasłużył na taki los, James odpowiedział, że za samo istnienie. Następnie James zawiesił Snape'a do góry nogami, ukazując jego bieliznę, a gdy miał go puścić, specjalnie podrzucił go wyżej, żeby grawitacja zrobiła swoje. Na tym się jednak nie skończyło, bo chwilę później James zapytał wiwatujący tłum, kto chce zobaczyć, jak zdejmuje Snape'owi gacie. Na szczęście wspomnienie się wtedy urywa, ale nie bez powodu cała ta sytuacja została nazwana najgorszym wspomnieniem Snape'a. Oczywiście Snape również nie był bez winy, bo prowokował Jamesa na przykład nazywając Lily szlamą, no ale nic nie tłumaczy zachowania Jamesa. Tym bardziej, że wiemy tylko o jednej takiej sytuacji, a przecież znęcanie się nad Snape'em musiało trwać długie lata. Bliźniacy Fred i George wielokrotnie przesadzili ze swoimi żartami i pewnie nieraz doprowadzili do niebezpiecznej sytuacji, ale to, co zrobili Grahamowi Montague, było naprawdę okrutne, bezmyślne i mogło doprowadzić do jego śmierci. Montague był ślizgonem i członkiem inkwizytorskiej brygady Umbridge. Kiedy próbował odebrać punkty Fredowi i George'owi, ci wepchnęli go do szafy zniknięć, która, tak, była tą szafą, którą w następnym roku próbował naprawić Draco Malfoy. Jednak gdy Montague do niej trafił, była ona wciąż zepsuta, w efekcie czego ślizgon utknął w niej na dwadzieścia cztery godziny, będąc zawieszony między dwoma miejscami. Choć miało to swoje zalety, bo mógł słyszeć zarówno co działo się w Hogwarcie, jak i w Borginie i Berksie, gdzie znajdował się bliźniaczy egzemplarz szafy. Nie miał pojęcia, gdzie jest, co się dzieje i po spędzeniu doby bez żarcia, a co gorsza bez wody, Graham rozpaczliwie próbował ratować swoje życie teleportacją, mimo że nie miał jeszcze licencji. W rezultacie wylądował w sedesie w jednej z toalet w Hogwarcie. Co jest w ogóle interesujące, bo przecież w Hogwarcie nie można się teleportować. Oczywiście Graham ponownie utknął, tym razem w sedesie, ale na szczęście tutaj skończyło się jedynie na upokorzeniu. No i tym razem nie groziła mu śmierć z odwodnienia. Po wszystkim Montague trafił do skrzydła szpitalnego, ale było z nim źle do tego stopnia, że jego rodzice musieli przyjechać do szkoły. Bliźniacy oczywiście zlekceważyli całą sytuację i się z niej śmiali. Odparli, że znalezienie Montague mogło potrwać kilka tygodni. Tak więc gdyby nie teleportacja, mój materiał o wszystkich śmierciach w Harrym Potterze byłby nieco dłuższy, a bliźniacy mogliby prowadzić swój sklep, ale w Azkabanie. A jak już mówimy o doświadczeniach z pogranicza śmierci, to nie można nie wspomnieć o bezmyślności Harry'ego, który swoją głupotą niemal zabił Malfoya. I ta śmierć nie należałaby również do najmilszych. Mowa oczywiście o zaklęciu Sectum Sempra, które niczym miecz sprawnego samuraja przeorało klatkę piersiową Malfoya. Ślizgon z pewnością wykrwawiłby się na śmierć, gdyby autorka nie posłużyła się natychmiastową deus ex machiną w postaci Snape'a. Osoba, która wymyśliła to zaklęcie i która jako jedyna znała na nie przeciwzaklęcie, szczęśliwie akurat tamtędy przechodziła. Jedyną okolicznością łagodzącą, która sprawiła, że wybryk Harry'ego nie trafił wyżej na tą listę, jest jego głupota i fakt, że nie miał pojęcia, co robi. Chociaż można było się domyślić, że nieznajome zaklęcie, które zostało podpisane na wrogów, raczej ich nie połaskocze. A co gdyby głowa mu eksplodowała? Choć z drugiej strony Draco próbował rzucić na Harry'ego klątwę Cruciatus, więc trochę mu się należało. Omówiliśmy już sobie znęcanie się Jamesa na Snape'ie, ale nie powiedzieliśmy sobie jeszcze o Syriuszu, który w młodości był niezłym pranksterem. Snape zawsze był bardzo ciekawy, dokąd Lupin chodził co miesiąc w czasie pełni księżyca. Syriusz postanowił to wykorzystać i powiedział Snape'owi, że odpowiedź znajdzie przechodząc przez tunel pod bijącą wierzbą. To oznaczało, że Syriusz wysyła Snape'a na pewną śmierć. No bo gdyby Snape dotarł do wrzeszczącej chaty, to stanąłby oko w oko z dzikim wilkołakiem. Oczywiście istniała również możliwość, że Lupin tylko ugryzie Snape'a i później razem będą hasać jako dwa wilkołaki, ale raczej zakończyłoby się to znacznie gorzej. Na całe szczęście, gdy James usłyszał o tym pranku, pobiegł, by powstrzymać Snape'a i udało mu się to na sekundy przed jego spotkaniem z Lupinem. I w taki właśnie sposób tata Harry'ego uratował Snape'owi życie. Przerażające jest to, że Syriusz nie blefował i naprawdę chciał doprowadzić do tragedii. Nawet po latach, gdy wspominał tą sytuację, powiedział, że Snape zasługiwał tamtej nocy na śmierć. Czy my na pewno kibicujemy dobrym gościom? Niektórych zapewne zdziwi obecność na tej liście samego Albusa Dumbledora, a szczerze powiedziawszy nie powinno, bo na przestrzeni całej serii miał mnóstwo momentów, w których swoimi pomysłami naraził czyjeś życie na niebezpieczeństwo. No ale to i tak nie umywa się do tego, co Albi odwalał w młodości. A mianowicie połączył siły z Grindelwaldem i razem planowali najpierw odnaleźć insygnia śmierci, by stać się panami śmierci, a następnie ujawnić się Mugolom i nad nimi panować. Jak powiedział Dumbledore, wszystkie szkody wyrządzone po drodze zostaną spłacone stukrotnie w korzyściach dla czarodziejów. Następnie doszło do kłótni Grindelwalda, Dumbledora i Aberfortha, w wyniku czego zginęła Arianna. Nie wiadomo, czyje zaklęcie zakończyło jej życie, ale nie doszłoby do tego wszystkiego, gdyby nie chory plany Dumbledora. Mimo że Dumbledore z wszystkiego się wycofał, to poniekąd był odpowiedzialny za zbrodnie Grindelwalda, który to postanowił wdrożyć ich plan w życie, a nawet używał słów Dumbledora jako swojego sloganu, a słowa te brzmiały: dla większego dobra. Na miejscu drugim ląduje Glizdogon, czyli Peter Pettigrew, który aby wkupić się do szeregów Voldemorta i zostać jednym ze śmierciożerców, popełnił obrzydliwą zbrodnię. Zdradził swoich przyjaciół, którzy ufali mu na tyle, że uczynili go swoim strażnikiem tajemnicy. Będąc podłym zdrajcą, Peter wydał na śmierć Jamesa, Lily, ale także ich syna Harry'ego. To by była zdecydowanie najgorsza, najbardziej obrzydliwa zbrodnia w tym całym rankingu, gdyby jakiś czas później Peter nie przeszedł samego siebie. I podczas gdy dwa ostatnie czyny doprowadziły do morderstw poprzez działania pośrednie, tak ten akt był bezpośrednim morderstwem.
Mowa oczywiście o zamordowaniu dwunastu Mugoli. Pettigrew zrobił to, wywołując eksplozję. Wszystko po to, aby upewnić się, że nie zostanie powiązany z wcześniejszymi morderstwami. Do tego ten podły zdrajca uciął sobie palec, udał swoją śmierć i wrobił we wszystko Syriusza, który był niewinny i przesiedział trzynaście lat w Azkabanie. Glizdogon nie troszczył się o nic poza sobą i był gotów popełnić wielokrotne morderstwa, by tylko zapewnić sobie ochronę. Nie licząc Voldemorta, to najbardziej paskudna postać z całej serii i tak naprawdę Glizdogon chyba bezpośrednio zabił nawet więcej osób niż Voldemort. W każdym razie to były najgorsze uczynki, najgorsze zbrodnie Gryfonów. Jeżeli taki materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę pod tym filmem. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.